Prace przy renowacji nagrobków rodzin Mierzyńskich oraz Kobierskich i Błochowiczów rozpoczęły się jeszcze w ubiegłym roku. Nagrobki pochodzą z dziewiętnastego wieku. Według ustaleń komitetu nagrobek rodzin Kobierskich i Błochowiczów jest jednym z najstarszych żeliwnych nagrobków na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego.
Pochodzi z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego lub drugiego roku, a trzeba pamiętać, że żeliwo na cmentarz u nas wprowadziło się w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Także to jest jeden z pierwszych.
Odrestaurowany nagrobek rodzin Kobierskich i Błochowiczów powrócił na swoje miejsce kilka dni temu. Nagrobek rodziny Mierzyńskich został odrestaurowany wcześniej. Koszt renowacji obu nagrobków to ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Brakuje nam właściwie dwudziestu tysięcy, bo część środków mamy, by zakończyć te dwie renowacje, a wszystko to, co będzie ponad dwadzieścia tysięcy, to już będzie zysk na kolejną naszą pracę.
To, który z kolejnych zabytkowych nagrobków zostanie poddany renowacji, będzie zależeć od posiadanych pieniędzy przez społeczny komitet. Z trzystu zabytkowych nagrobków znajdujących się na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego trzydzieści dwa wymaga pilnej renowacji.
W ubiegłym roku zebraliśmy ponad czterdzieści. Liczę, że w tym roku, w związku z tym, że się szykują różne akcje wyborcze, będą chętni i także sądzę, że w tym roku więcej zbierzemy jak w poprzednim.
Kwesta na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego odbędzie się pierwszego i drugiego listopada w godzinach od dziewiątej do szesnastej.